Guten Morgen z windy.
Gluten Morgen z windy.
Idziemy na spacerek. I jeszcze raz dzień doberek. Witajcie w kolejnym filmie na kanale PAWSOMEtravel.
Hello, hello.
Zapraszamy do
Subskrypcji i łapki w górę.
i do kolejnego dnia z nami. Jesteśmy teraz z pieskami na spacerku, tak jak wspomniałyśmy, tutaj nad rzeczką.
Nad sprawą.
I tam za nami słychać yy, łabądki, które yy, wyzywają albo rozmawiają ze sobą, nie wiem.
Łabędzia choroby.
Yy, my za chwilkę wybieramy się na śniadanie w fajne miejsce, gdzie was zabierzemy ze sobą. Niestety nie bierzemy piesków. Powiem wam, że yy, ogólnie tu Berlin nie jest zbyt przyjazny pieskom. Jest mało tych piesków. No i do restauracji też nie można, przynajmniej do tych, do których chciałyśmy. Nie można z pieskami, jedynie co to w ogródku można.
Jedynie w tej lokalizacji, to jak mieszkamy, to ten, to są pieski.
Bo w ogródka, no, ale w mieście to w ogóle nie było piesków.
Tak.
I powiem wam, że nasze pieski robią tutaj furorę. Wszyscy się zachwycają, nawet to, że Gucci wyzywa, to się ludziom podoba. <laughs> Tak.
Że on szczeka. Czeka masz coś na co.
Także tak, a Fabciu poznał bardzo dużo kolegów i lubią sobie niuchać, węszyć, czytać Facebooka.
No fajnie jest, nie podoba mi się chyba.
No.
Dzisiaj się wyspaliśmy, super się spało.
A my zaraz, właśnie super się spało, wchodzimy tutaj w krzaczki, w drzewka. A my zaraz idziemy na to śniadanko, także zabieramy was ze sobą. Jesteśmy na miejscu, tak się prezentuje menu. Oczywiście ja się decyduję na szparagi na toście, także zobaczymy.
A znalazłam na Instagramie to miejsce.
Także zobaczymy, jak będzie pysznie, no to wam na pewno.
Skusiło nas te zdjęcie.
Właśnie, ciekawe, czy będzie tak wyglądać.
A ja zamawiam y, Romesco Toasty Veggie.
A ty? I zobaczcie, woda.
A do picia wybieram y, ginger and lemon tea.
Tak, a ja biorę fresh orange juice. Chciałam dać mały update, jednak można z pieskami, także mogłyśmy wziąć pieski, bo pan bardzo lubi pieski, tutaj co obsługuje i ma nawet treat, nawet ciasteczka tak dla piesków.
Mogłyśmy. I nawet ciasteczko.
Przyszły soczki.
Chciałam tylko skomentować, że życie ze mną nie jest łatwe. Ani samo ze sobą nie mam łatwego życia, ponieważ co miałam wybrać do picia?
Herbatę.
Lemon and ginger tea. A wybrałam orange juice ta cokinia. A co do jedzonka, miałam wybrać romesco toasty bez jajka, a wybrałam z jajkiem.
Wybrałaś. <laughs> Uwaga, przyszło śniadanie. Porcja jak dla...
A ja chciałam zjeść takiego jednego tosta.
Porcja jak dla, dla drwala.
A no miał być małe śniadanko.
Ale wygląda przepysznie naprawdę i też szparagi tu. Mega.
Wow, jestem w szoku. Wybrałam fantastyczne miejsce.
Uuu. No i teraz przyszłyśmy z chłopakami na deserek. Oni śmietanka, my pistacjowe latte w Exclusive Coffee tutaj przy rzeczce. Przepiękna pogoda. Madzia, jak widzicie, krótkie spodnie, krótki rękaw. Także musi być ciepło.
Ciepło jest, tak. Lekko wieje wiaterek, ale przyjemnie.
Jezus, jakie to są hieny.
Fafciuś już tu nie mógł się doczekać, on już wiedział, że będzie krem dla niego.
Tak?
Mhm.
No już. Chociaż? Byłyśmy jeszcze na szybko tam w Rewe, tym takim przy dworcu. Powiem wam, że no masakra ogólnie z tymi...
Bo nie mówiłyśmy wam, może pokaż w ogóle, jaki mamy tutaj widok.
Na dworzec wschodni.
Widok z hotelu mamy na dworzec y, Ostbahnhof. Wcześniej nie pokazywaliśmy, bo tak mówiłyśmy, ze względów bezpieczeństwa. No ale tutaj mamy parking. Tutaj też mamy widok na samochodzik. Także spoko. Oczywiście parking jest płatny, jedenaście chyba wychodzi euro za, za noc, także nie jest źle, bo w Polsce potrafi kosztować nawet po sto złotych. Gdzie niegdzie. Tutaj są chłopaki.
Stylistyki.
Dostali sobie krokodylki, a Madzia Wam pokaże, co kupiłyśmy.
Ja taki szybki haul. E, wzięły?
A jeszcze tylko powiem, że jutro Wam pokażemy też, jak wygląda pokój.
Dobrze. E, tu są Pomber. Mi się kojarzy, że one były kiedyś w Polsce i to są typowo chyba niemieckie chrupki. E, chusteczki, taki mokry papier toaletowy, bo w ogóle był euro pięćdziesiąt za dwie sztuki, więc myślę, czy euro dwadzieścia dziewięć za dwie sztuki, więc też myślę, że to jest spoko cena w ogóle.
Nie, a nie euro dwadzieścia dziewięć?
Przydaje się.
To jest w ogóle hit. Półtora litrowa cola za euro jedenaście.
Tu Wam pokazuję jedno, jeszcze zapach z czterech butelek oczywiście, bo jeżeli chodzi... Tu...
Ale myślę, że jutro jeszcze kupię.
Tak, jeszcze jutro Kinia mówi, że dokupi, a ja będę polować na akwapanę, bo nie ma nigdzie akwapany, tutaj akurat w tym Rewe. Tu wzięłam na spróbowanie sobie American Football Edition doktor Pepper Vanilla Float yy, z cukrem.
O, to nie widziałam, że to było.
To jest z cukrem na pewno.
Aha.
Dla chłopaków zapas tutaj smaczków. Doritosy Sweet Chili Pepper, nie wiem, czy są w Polsce, chyba są.
Nie, ja czarnych nie widziałam.
A może i nie. Giotto, to Giotto dla Meli, bo wiemy, że uwielbia to Giotto.
Ale takich nie widziałam w Polsce też.
Ale takiego chyba nie było smaku masła. Na, dla nas na spróbę wzięłam Haribo Pixel, ale uświadomiłam sobie, że w żabka apka są. I znalazłam, zobaczcie, takie fajne mini wrapy high protein, także też nam się przydadzą do jakichś teraz wrapki.
No, my lubimy wrapy.
Znalazłam sobie tego Locker, nie wiem, kojarzę go od Szusz, że pokazywała swego czasu, jak właśnie gdzieś była właśnie w Niemczech, to mi się wydaje, że jadła tego Lockera.
Aha.
Ja go nie jadłam chyba nigdy, tego wafelka, Locker, Lockera.
Loker.
Fanta da Kams, wzięłam taką jej fantę, Mango Dragon Fruit, dla siebie też wzięłam na spróbę, ona jest też z cukrem, nie? Ale nie widziałam w Polsce. No i to jeszcze takie czekoladki dla Miryndy i piwka jakieś też tutaj na upominki, tak? No, także tak się prezentuje nas, nas haul.
Jutro jeszcze pójdziemy y, zobaczyć y, chemię i w ogóle zobaczyć jeszcze.
Jutro jeszcze właśnie idziemy do D M-a, bo nie byłyśmy jeszcze w D M-ie niemieckim, także musimy tam się wybrać. A póki co idziemy się ogarniać.
No i to jest właśnie ten dzień, ta godzina. Idziemy na koncert.
J Balvina!
Nie wiem, czy znacie, może nie, ale my uwielbiamy.
Jose Balvin, Migente.
Oglądałyśmy y, o nim program na Prime Video. No i się zakochałyśmy i w nim, i w jego muzyce i w ogóle, ale to nie, to jest nic. Mamy bilety meet and greet, także idziemy na spotkanie z Balvinem.
V V I P gang będziemy, tak?
Tak, także zobaczymy, pokażemy Wam pewnie, co dostaniemy, bo tam w pakiecie mamy coś dostać, także zostańcie z nami, żeby zobaczyć.
Bo na miejscu chyba nie będzie może, możliwości nagrywania, prawda?
Z nim? Pewnie nie, ale mamy mieć zdjęcia, także zdjęcia na pewno Wam wstawimy.
Chyba raczej nie, zobaczymy. A my już lecimy, bo już jesteśmy, zobaczcie, pod areną Uber Arena, także...
Nie mogę się doczekać!
No, życzcie nam powodzenia, świetnej zabawy i odezwiemy się pewnie po... To co? My już jesteśmy w środku. Mamy nasze V I P gang, mamy bands i Kinia już ma swoją bluzę. Ja też mam swoją bluzę. Także jesteśmy już po drugiej stronie, czekamy na meet and greet.
Nagrywamy się z toalety.
I jesteśmy już, mamy, mamy koszulki, mamy bluzy, mamy leniarty.
Shopping udany. Mamy bluzy, które były w pakiecie. Pokażemy Wam później wszystko.
Wszystko Wam pokażę. Mamy teraz pół godzinki na toaletę, kupienie wody i idziemy na spotkanie, także zostańcie z nami.
I idziemy na spotkanie! Uwaga, uwaga, jesteśmy pod samą sceną. Zaraz Wam pokażemy. Tutaj barierka. I tutaj zaraz się pojawi J Balvin.
Oh, mama, tú eres la fama, estás conmigo y te va mañana. A M, cuando la toco ella de la El reggaetón la pone friki, se pega como Kiki. Tú me tienes loco, loco contigo.
No i wyszłyśmy z koncertu, ubrałyśmy nasze bluzy. Ja głosu nie mam, bo e, wszystkie piosenki śpiewałam i w ogóle krzyczałam i w ogóle masakra.
Tak, tak.
Powiem Wam, że w ogóle e, teraz nas kiepsko widać, więc e, chyba nagramy z hotelu, co?
Ty to tutaj chodźcie.
Madzia ma podpis, ja też mam na swojej. Ale e, nagramy Wam, jak dojdziemy do hotelu, do chłopaków, bo lecimy szybko.
Super koncert, naprawdę, słuchajcie.
Najlepszy koncert, na którym byłam, tylko tyle powiem, ale zaraz powiemy Wam resztę.
Wszystko na spokojnie powiemy w hotelu może jak dotrzemy, bo pędzimy do chłopaków, a mamy jakieś dziesięć minut, także...
Lecimy.
Ola! Ola!
Bąbelki!
Ola!
O Jezu, bąbelki!
Ojej, czekajcie, ola, zaklinowałam się.
Bąbelki!
Ola!
O Jezu, dzień dobry, chodź.
Hej, chłopaki, jesteśmy już po koncercie, idziemy na spacerek. Cześć! Cześć! Są chłopaki, zobaczcie.
Już idziemy na spacerek.
Jest radość, lecimy na spacerek, dzielne chłopaki.
O Jezu, powiem wam, że my nie lubimy ich zostawiać.
Dzielne, nienawidzimy ich zostawiać, a cały koncert się stresowałam. Tu wodę ma pani, woda, woda.
Nie lubimy was zostawiać, tak?
Cześć! Idziemy na spacerek, cześć!
No i jesteśmy już po koncercie. Byłyśmy już z pieskami na spacerze, także jesteśmy tutaj, żeby Wam co nieco opowiedzieć o tym, co się dzisiaj wydarzyło.
Emocje jeszcze nie opadły.
Zakupiliśmy bilety V I P na koncert J Balvina. Nie wiem, czy tu ostrzy, nie ostrzy.
Jose Balvin.
Kurde, wiecie co, coś mi nie ostrzy. O, dobra. W pakiecie było właśnie ta smyczka z tą zawieszką.
V I P Gang.
Bluza. Niestety bluza była tylko w rozmiarze L, nie, M albo X L.
M?
Ja wzięłam sobie X L, bo lubię takie obszerne. Jest troszkę za obszerna, ale daje radę. Yy, Później kupiłyśmy sobie, no a w pakiecie jeszcze było oczywiście meet and greet, jak widzieliście.
Tak, bransoletki, opaski na rękę.
Aha, no i takie opaski jeszcze były. Opaski na rękę takie były. My bardzo lubimy muzykę J Balvina, muzyka typu reggaeton, na pewno wielu z Was zna te hity, które już Wam pewnie dałyśmy w przebitkach.
Mhm.
Mm, oczywiście do tego kupiłyśmy sobie po bluzce, no to może pokaż.
Tak, wybrałyśmy taką samą. Coś takiego, coś takiego z tyłu.
No i, i Jose nam podpisał.
Tak, i mam z autografem.
Madzia ma swój podpis, ja mam swój, ale mam z tyłu. Yy, mam bluzkę pod spodem.
W ogóle jest Made in Colombia.
Mm. I w ogóle powiem Wam, że y, to spotkanie z nim to było no mega przeżycie, nie?
Słuchajcie, to były takie emocje nie do opisania po prostu. Znaczy, może po nas w ogóle tego nie widać. Ale byłyśmy wewnętrznie po prostu podekscytowane, podjarane, po prostu ekscytacja.
Y, jeżeli nie widzieliście tego y, dokumentu na Prime Video, y, to może y, właśnie nie pamiętam, chłopak z Medellin chyba, czy jakoś tak?
Niño z Meledina, tak? Tak.
Polecamy. Naprawdę y, super. Y, inaczej się też patrzy na takiego artystę, jak się to obejrzy, skąd on się tam wywodzi w ogóle. Ale y, <laughs> no, koncert był mega zajebisty. W ogóle ja jestem w szoku, że był taki klimat i, i, i
Ja uważam, że było lepsze nagłośnienie niż na Beyoncé.
tak, no i w ogóle y, atmosfera była też lepsza niż...
Nie? Atmosfera lepsza, no po prostu organizacja cała.
Na Beyoncé było trochę sztywno, mam wrażenie.
Na Beyoncé było sztywno jakoś tak, nie wiem, mam wrażenie.
A tutaj wszyscy pompa i w ogóle y, impre- jedna wielka impreza po prostu była.
Boże, no po prostu cała... Jedna wielka impreza. Tak się czułam, jakbyśmy byli na jednej wielkiej imprezie. Po prostu po zakończeniu jeszcze w ogóle koncertu Jose do nas wyszedł w ogóle, jeszcze chwilę tańczyliśmy, także...
Ale w ogóle y, ta sytuacja, gdzie ja nakręcałam, a on nagle zszedł ze sceny, y, to na pewno wam y, wstawimy. Y, zszedł ze sceny i w ogóle był tak, no, no, przede mną, tak.
Centralnie, przed pod nosem miałaś go po prostu. Musiałaś aż oddalić chyba, zoom zrobić, tak nie?
No, niesamowite wrażenie po prostu y, zostawił na nas ten koncert.
Fantastyczna muzyka, energia, w ogóle po prostu całe serce daje, daje po prostu w te koncerty, w te występy i dla swoich fanów.
W ogóle ta muzyka jest tak, tak pozytywna.
Tak, pozytywna, uspokajająca, no, fajnie.
Naprawdę, my, my, my jej słuchamy już od miesięcy tak naprawdę w kółko. Yy.
Kółko cały czas praktycznie. I ludzie byli fajni na koncercie. Może to dlatego, że on jest też z naszych, kurczę, lat takich, nie w naszym wieku. Starsi ludzie może byli, nie?
Ale to,
Nie wiem, fajna była ekipa po prostu ludzi, mam wrażenie.
nie wiem. No bo Latynosi ogólnie są tacy pozytywni, mam wrażenie. I, i to jest taka, to jest taka nacja, która jest mega pozytywna i ma y, mega fajną energię.
Nie spieszy im się.
I, i w duszy jesteśmy takimi y, Latinas.
No i co, chyba będziemy się już powoli żegnać, tak? Bo nie wiem, czy coś jeszcze chcesz dodać tutaj na koniec.
Parę słów tylko powiem, że wróciliśmy do hotelu i chłopaki ok, wytrzymali ten e, czas, kiedy nas nie było.
Bo w ogóle musieliśmy tam być no sporo wcześniej.
E,
Aha, nie powiedzieliśmy jeszcze, ile kosztowały te bilety. Nie wiem, czy chcę mówić.
nie wiem, czy chcę to się przypominać w ogóle z tym wszystkim. E, koszulka kosztowała czterdzieści pięć euro, bluza była w cenie, ale pewnie też była w granicach.
Tak.
Nie wiem, po ile były bluzy, pamiętasz?
Bluzy były po siedemdziesiąt pięć, widziałam.
Aha, bluzy były po siedemdziesiąt pięć euro.
Ale te nie, tych nie było w ogóle do kupienia, to są tylko dla, dla V I P.
V I P Gang.
No. Także na pewno ten film będzie miał tytuł Poznałyśmy, yy, Poznałyśmy J Balvina.
Mhm, najważniejsze.
Yy, wstawiłam Wam wcześniej na pewno też już yy, filmik, który nagrałam Mazi yy, z nim, jak yy, sobie robiła zdjęcie. Aha, najważniejsze, co było w cenie. Co było w cenie?
Tak, mamy zdjęcia z J Balvinem.
O kurde, nie ostrzy. O, moje wyostrzyło? Nie. Cholera. Poczekajcie. No coś nie. Ostrzy, nie ostrzy.
Kurczę, coś mi też nie ostrzy.
Jest, nie.
A moje jest niewyostrzone.
Nie ostrzy, wiecie? Do dupy coś. Może bliżej muszę pokazać.
Wiesz, że moje nie jest wyostrzone?
Nie ostrzy. Więc chyba wstawimy Wam tutaj jeszcze... O, teraz może. Um, także polaroidy.
Moje w ogóle nie jest troszeczkę wyostrzone.
Bo twoje właśnie jest takie jakby ruszone.
Pani poruszyła lekko.
Ale y, jeszcze robili zdjęcie z polaroidów i też z telefonów nam robili. Także tutaj wstawimy Wam zdjęcie, jakie mamy jeszcze z telefonu, bo są mega zajebiste. Chociaż jeżeli śledzicie nas na Instagramie, to na pewno już widzieliście u nas na Instagramie, na pewno tam się pojawią dużo wcześniej. Także zachęcamy do śledzenia, bo tam są takie rzeczy wcześniej niż tutaj.
I w ogóle fajnie, że on zorganizował ten meet and greet. Bo Beyoncé nie było meet and greet.
Powiem wam, że bardzo mało, yy, bardzo mało gwiazd się na to decyduje, mam wrażenie, w, ostatnich, yy, w ostatnim czasie, bo yy, Timberlake też nie robi w tym roku yy, meet and greet, a my zresztą miałyśmy iść na Justina Biebera, kiedy to było dwa lata temu i niestety później zachorował i też nie było meet and greet.
Billie Eilish nie była... Mhm. Na ostatniej gwieździe meet and greet to byliśmy na P I.
No. No.
<laughs>
No ale to nie było coś takiego. No tutaj było naprawdę, yy, że z każdym sobie przybił piątkę i, i, i wspólne zdjęcie i w ogóle no, no zajebiste wydarzenie, naprawdę.
Jedyne co zazdroszczę wszystkim...
Warto zapłacić y, każdą kwotę y, za takie coś.
No. Chciałam tylko powiedzieć, że zazdroszczę wszystkim, że rozumieją każde słowo tych piosenek w ogóle. I no tak jak my.
I my w ogóle się zaraja- zajarałyśmy się hiszpańskim i właśnie y, my, my na razie no my na razie z Duolingo tylko y, praktykujemy tak naprawdę, a, a i między sobą, no a, a, a no to zajebisty język.
No. Tylko coś to opornie idzie, bo nie mam gdzie tego praktykować. O tak. Tak. Między sobą.
No i jeszcze teraz właśnie się śmiejemy, że Jay miał też właśnie te nowe ym, Jordany, które wychodzą dwudziestego drugiego maja, które kosztują ponad tysiąc za parę. Ja mówię, o nie,
No, ale było parę osób, które miało buty i właśnie Jose im podpisywał te buty i też chłopcom podpisał na scenie.
Tak. Tak, no.
Także mega. I w ogóle jeszcze jest taka akcja, że stojąc w kole...
Urodziny miał w ogóle jeszcze dzisiaj.
A, no miał urodziny, ale stojąc w kolejce właśnie do check-in V I P, spotkałyśmy taki, taką ekipę osób, których też śledziłyśmy na Instagramie.
Właśnie. Tancerze z TikToka.
E, tancerze z TikToka, którzy robią tak świetne choreografie, że po prostu brak słów, może ich tu gdzieś podrzucimy. Ja po prostu tak patrzę, że znam te twarze, wiem, kto to jest.
I, i śmiesz, śmieszna sytuacja, bo oni byli y, przed koncertem nagrać sobie filmik z Balvinem, jak później zaczęliśmy, ale y, nie było ich na koncercie, więc nie wiem.
Tak, nagrali sobie TikToka. Przyjechali tylko spotkać się i nagrać po prostu project, tak.
Filmik, no.
No ja to się żegnam, tak?
Także V I P Gang się żegna z wami.
Żegnamy się.
Zajebista pamiątka i zajebiste wspomnienie. I właśnie dla, za to uwielbiamy koncerty yy, i zapłacimy każdą cenę, bo, bo to są takie wspomnienia, tak jak podróże, które yy, no, są na zawsze, na zawsze zostają i, i, i zawsze kupujemy koszulki i nieważne ile kosztują i zawsze musi być jakaś pamiątka z, z takiego koncertu.
No zawsze, tak. Nie wracamy, nie zastanawiamy się, nie podsumowujemy, jakie koszty. Idziemy spać, tak.
Było, minęło. <laughs>
Włączymy sobie jeszcze posłuchać trochę tą muzyczkę chyba i położymy się.
Tak, i, i idziemy się kąpać, spać i jutro z pozytywną energią latynoską się budzimy i jedziemy dalej z tym koksem.
No, także dzięki za udany koncert, tak, było mega.
Było mega.
No, o.
J Balvin, jesteś, kurde, gość. Także buenas noches, nasi drodzy.
Buenas noches!
Zapraszam do subskrypcji. Pa!
Pa!